Cześć, witajcie w moim poradniku. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak nagrywać obraz z telefonu na komputer. Wpisujemy sobie w wyszukiwarkę My Project Screen. Przepraszam za te dźwięki w tle, to mój brat. Klikamy download. Klikamy click here, jak się nie będzie chciało ściągnąć. Ja już to ściągałem, ale ściągnę jeszcze raz, żeby to pokazać. Klikamy next. Tak. I finish. I tutaj mamy tą aplikację. I musimy podłączyć kablem USB telefon do komputera i nacisnąć opcję, że pozwalamy na nagrywanie obrazu. I to będzie chyba na tyle. Prosiłbym o subskrybowanie mojego kanału. Jak chcecie więcej takich poradników, dajcie łapkę w górę. To ja się z wami żegnam. Narka.